Czekam, kiedy mi w końcu ta utopia poleci, ale to się chyba nie wydarzy.
Nie. Ci to już po dwie powyciągali, nie? Ja też nie umiem trafić.
Nie, jedno. I to... <laughs> I to fajne lore było <laughs> z tą utopią, bo Milan tego nie zlutował. Jedyna skrzynka, której nie zlutował.
A patrzyłeś na dole, czy się jakiś red ze mnie zespił?
Patrzałem, no nie było nigdzie. Chyba że jest jeszcze jakieś miejsce, o którym nie wiem. Nie było w szkole ryby? <laughs> Ej, kurwa, utopię wytrapiłem!
Ja finał.
O wilku mowa, nie?
O ci chuju złoty, co to się odjebało teraz, nie? O, wywróżył.
Wywróżyłem ci.
O wilku mowa.
Wywróżyłem ci.
Wywróżył, kurwa. Dobra, sobie przerzucę tak na wszelki wypadek, nie?